Milioner, który terroryzował firmę, został uciszony przez nową sekretarkę, a powód jest wręcz niewiarygodny. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. A na końcu nie zapomnij ocenić tej historii w skali od 0 do 10. Miłego słuchania. Zuzanna Ligenza przekroczyła próg holu głównego Mściwój Group, jak ktoś, kto właśnie wszedł na pole minowe. Torba zsunęła jej się z ramienia, klucze dzwoniły w nerwowym rytmie, a dłonie drżały, próbując utrzymać dwie papierowe filiżanki z kawą. Aromat mocnej arabiki mieszał się z gęstym napięciem, które oplatało jej ciało jak zbyt ciasna koszula. Jej oddech był płytki, stłumiony, jakby już wcześniej ktoś próbował go w niej zdusić. Pierwszy dzień pracy jako sekretarka wykonawcza u najbardziej bezwzględnego dyrektora generalnego w Warszawie. Nikt nie przygotował jej na to. Aleksander Mściwój stał przed windą, wyprostowany, jakby urodził się z poczuciem dominacji. Jego garnitur był idealnie skrojony, buty błyszczały, a każdy szczegół jego prezencji wyglądał na celowy, łącznie z chłodnym spojrzeniem, które miało moc przeszywania na wskroś. Wargi ledwo rozchylone, jakby za chwilę miał rzucić jedno z tych krótkich, ciętych zdań, które potrafią zniszczyć karierę albo całe ego. Był jak matematyczne równanie bez błędu. I los, jakby w akcie buntu, postanowił wprowadzić korektę. Zuzanna próbowała przyspieszyć, chcąc zdążyć przed zamknięciem się drzwi windy, ale jeden fałszywy krok, ledwo wyczuwalne potknięcie i kawa poleciała w powietrze. Wszystko wydarzyło się w zwolnionym tempie. Filiżanki uderzyły o ziemię z cichym plaśnięciem, a czarna ciecz rozprysła się na idealnie dopasowanym grafitowym garniturze Aleksandra. Brązowe smugi spłynęły po jego klatce piersiowej jak manifest chaosu. Cisza, która zapadła, była gęstsza niż samo zanieczyszczenie. Nie chodziło o kawę. Chodziło o świętokradztwo, które właśnie się dokonało. Zuzanna poczuła, jak serce uderza jej o żebra, próbując wydostać się na zewnątrz. W głowie kłębiły się dziesiątki scenariuszy, żaden dobry. Ale coś w niej, być może resztka odwagi, a może czysty mechanizm obronny, zdecydowało się na ucieczkę do przodu. Patrząc z jasnej strony, rzuciła z wymuszonym uśmiechem, którego nawet ona nie była w stanie przekonać. Przynajmniej teraz pana strój ma charakter. Nie wiedziała, dlaczego to powiedziała. Może żeby zneutralizować gęstniejącą atmosferę. Może by w jakiś sposób udowodnić, że nie ugnie się pod pierwszym potknięciem. Ale odpowiedź, którą otrzymała, była zimna jak stal. Aleksander spojrzał na nią tak, jakby właśnie zidentyfikował usterkę w perfekcyjnie zaprogramowanej maszynie. Jego oczy nie wyrażały złości. Były czymś gorszym, rozczarowaniem, jakby świat znów zawiódł jego oczekiwania.
Nazwisko? Zapytał krótko. Zuzanna Ligenza, pana nowa sekretarka, odpowiedziała, prostując się mimowolnie, mimo że nogi miała jak z waty. Jego wzrok jeszcze przez chwilę zatrzymał się na jej twarzy, jakby próbował przeanalizować każdy szczegół, każde drgnienie mięśni, każdy cień myśli. Nie powiedział już nic. Minął ją bez słowa, z mokrą plamą na piersi jak wojennym śladem. Ale to nie gest, nie milczenie, lecz jego spojrzenie mówiło wszystko. To nie był początek współpracy, to był początek wojny. Kiedy drzwi windy się zamknęły, Zuzanna została sama w holu. Dwie filiżanki leżały przewrócone na podłodze, a brunatne plamy rozlewały się powoli, jakby odmierzały czas do jej końca. Ale ona nie mogła się załamać. Nie teraz, nie tutaj. Przez kilka sekund stała w bezruchu, czując na sobie wzrok recepcjonistki i dwóch pracowników ochrony. Żaden z nich się nie odezwał, jakby obserwowali spektakl, którego finał znali z góry. Wciągnęła powietrze przez nos, wytarła ręce w chusteczkę i skierowała się do windy numer 3, tej przeznaczonej dla kadry zarządzającej. Kiedy drzwi się otworzyły, stanęła naprzeciwko lustra i spojrzała sobie w oczy. Nie jesteś tu, żeby się podobać, powiedziała szeptem, ledwo słyszalnym nawet dla siebie. Jesteś tu, żeby przetrwać. Winda zatrzymała się na 28. piętrze. Sekretariat dyrekcji. Miejsce, gdzie każde słowo ważyło więcej niż złoto, a każdy błąd mógł kosztować przyszłość. Zuzanna postawiła stopę na szarej wykładzinie i poczuła, jakby przekraczała granicę między znanym światem a czymś, co ją zmieni na zawsze. Drzwi do gabinetu Aleksandra były otwarte, w środku panowała cisza, ale nie była to pustka, raczej kontrolowana przestrzeń, w której każde źdźbło kurzu znało swoje miejsce. Aleksander siedział za biurkiem, z laptopem otwartym na kolanach i telefonem przy uchu. Nawet wtedy wyglądał, jakby panował nad czymś większym niż tylko firmą. Jakby miał pod kontrolą coś, czego nikt jeszcze nie zrozumiał. Nie spojrzał na nią, kiedy weszła. Usiądź, rzucił chłodno, odkładając telefon. Nie jestem zainteresowany przeprosinami. Interesuje mnie, czy potrafisz pracować pod presją, a nie jak pijana kelnerka w barze mlecznym. Zuzanna usiadła powoli, czując, jak jej kręgosłup napina się z każdą sekundą. Mimo tonu jego głosu w oczach miała błysk. Nie podda się. Nie dziś. Presja to tylko inne imię dla porządku, odparła. A z porządkiem radzę sobie zaskakująco dobrze. Aleksander uniósł brew. Milczał przez chwilę, jakby oceniając, czy ma do czynienia z kolejną naiwną idealistką, czy kimś, kto rzeczywiście może stanąć mu naprzeciw. Zobaczymy, powiedział w końcu.
Masz 10 minut. Na biurku leży 12 dokumentów. Chcę, żebyś je uporządkowała według priorytetu. Przygotowała notatkę służbową dla działu prawnego i przesłała mi ją mailem. Bez literówek, bez błędów, bez wymówek. Podniósł wzrok, a jego oczy nie wyrażały już niczego. Były jak lustra. Odbijały, ale nie dawały dostępu do wnętrza. Czas start. Zuzanna skinęła głową i podeszła do biurka. Wzięła dokumenty do ręki i poczuła znajomy ciężar papieru, jakby każda strona była cegłą, którą musi przenieść na własnych plecach. Ale nie uciekła. Rozłożyła kartki, wyciągnęła notes i zaczęła pisać. Nie wiedziała jeszcze, że wśród tych dokumentów znajdował się jeden, którego nie powinno tam być. Jeden, który miał zmienić wszystko. Tydzień później Zuzanna już nie błądziła po korytarzach Mściwój Group z niepewnością w oczach. Poruszała się pewnie, choć każdy dzień był jak nowa bitwa w wojnie bez mapy i bez sojuszników. Aleksander nie dawał jej chwili wytchnienia, jakby każde zadanie było testem wytrzymałości, precyzji, a może i posłuszeństwa. Plan dnia był nieludzki. Zanim wybiła 11, miała już na biurku 3 zestawy dokumentów finansowych. Każdy z nich opatrzony czerwonymi adnotacjami dyrektora. Do tego dochodziły notatki ze spotkań, które musiała przepisać i streścić z chirurgiczną dokładnością oraz memorandum liczące 50 stron, które Aleksander kazał jej zrozumieć i poprawić tam, gdzie boli. Ale najdziwniejsze przyszło we wtorek, tuż po lunchu, kiedy Aleksander zatrzymał się przy jej biurku, rzucając tylko jedno zdanie. Potrzebuję spinacza, srebrnego, nie złotego, nie czarnego, nie w paski, srebrnego, klasycznego. Do jutra. Nie zapytał dlaczego, nie wyjaśnił po co. Zniknął w swoim gabinecie jak duch. Zuzanna spędziła resztę dnia i większość wieczoru szukając. Obdzwoniła działy, przeszukała zapasy biurowe, nawet wyciągnęła znajomości z uczelni, by znaleźć coś tak absurdalnie konkretnego. W końcu o 7 wieczorem wróciła do gabinetu z plastikowym pudełkiem pełnym spinaczy. Wszystkie srebrne, błyszczące, starannie ułożone w równe rzędy. Aleksander uniósł wzrok z nad ekranu, spojrzał na pudełko i ani drgnął. Bez słowa powoli przesunął je na bok. Masz talent do wizualnych ironii, Ligenza, mruknął, nie odrywając wzroku od komputera. Szkoda, że marnujesz go na stanowiska administracyjne. Nie spojrzała na niego. Nie pozwoliła sobie na uśmiech. Ale wewnątrz śmiała się. Cicho, złośliwie, jak ktoś, kto właśnie nauczył się nowej gry i zaczyna rozumieć jej zasady. Obserwatorzy zaczynali dostrzegać napięcie. Sandra Wiśniewska z działu IT przestała udawać, że nie słucha. Gdy tylko przechodziła obok biura Aleksandra, przystawała na sekundę, niby przypadkiem, ale z błyskiem w oku.
Przemek Wacławik, stażysta z marketingu, wręcz wypatrywał kolejnych interakcji między nimi jak serialu, czekał na kolejną ciętą ripostę, kolejny mikrogest wojny. Ale to, co inni widzieli jako flirt lub zabawę władzą, Zuzanna zaczęła odbierać inaczej. Pod tą zbroją perfekcji, za tymi sarkazmami i poleceniami bez sensu, było coś więcej. Aleksander rzadko patrzył ludziom w oczy. Kiedy to robił, spojrzenie było nieobecne, jakby tylko przez chwilę odwiedzał teraźniejszość, po czym znów znikał w czymś dalekim i nieprzeniknionym. Mówił chłodno, precyzyjnie, niemal bezemocjonalnie, ale raz, może dwa, Zuzanna wyłapała lekkie zaciśnięcie szczęki, jakby coś go uwierało w myślach. W czwartek, podczas przeglądu prezentacji dla Rady Nadzorczej, między nimi wydarzyło się coś nieplanowanego. Zuzanna zapytała, dlaczego zawsze poprawia pan czcionkę w tytułach? To trzeci raz, a przecież to tylko PowerPoint. Aleksander zatrzymał się, zerkając na ekran. Przez chwilę milczał, a potem powiedział cicho, niemal prywatnie, bo tytuły są pierwszym, co się widzi, a pierwsze rzeczy mają wagę, której nie da się cofnąć. To nie był zwykły komentarz. Brzmiał jak coś, co nie miało nic wspólnego z czcionką, coś starszego, może nawet bolesnego. Zuzanna poczuła ukłucie ciekawości. Pierwszy raz nie chciała wygrać potyczki. Chciała zrozumieć. Tego wieczoru została dłużej niż zwykle. Kiedy już wychodziła, przechodząc obok zamkniętego gabinetu Aleksandra, usłyszała coś. Nie głos, nie rozmowę. Coś jak westchnienie, ciche, zmęczone. Zatrzymała się. Chciała zapukać, ale ręka zawisła w powietrzu. Cofnęła ją. Jeszcze nie teraz. W piątek przyniosła kawę. Jedną, dla niego. Bez słów postawiła ją na jego biurku. On spojrzał na filiżankę, potem na nią i nic nie powiedział. Ale nie odsunął jej. To był ich pierwszy gest bez ironii. Wieczorem tego samego dnia Sandra podeszła do niej w kuchni firmowej. Ty go rozgryziesz, powiedziała z uśmiechem. Ale uważaj, on się nie otwiera. On się tylko odsuwa. Zuzanna nic nie odpowiedziała. Nie musiała. Wiedziała już, że coś się zmienia i że to coś ją wciąga. Tymczasem Aleksander przeglądał dokumenty w swoim gabinecie. Z pozoru spokojny, ale jego wzrok zatrzymał się na jednym nazwisku. Ligenza. Zamknął teczkę i przez chwilę wpatrywał się w ścianę. Nie, to nie może być ta sama rodzina, ale jeśli tak, sięgnął po telefon. Jego palce zawahały się nad numerem kontaktu zapisanego jako Ewa Archiwum. Przez sekundę wydawało się, że zadzwoni, ale zamiast tego położył aparat i sięgnął po stary, czarny notes, zamknięty w szufladzie biurka. Przewrócił kilka stron i odnalazł wpis. Wypadek. Ligenza. 2007. Nagle jego spojrzenie zgasło.
Zmieniło się. Wszystko, co dotąd było kontrolowane, zimne i precyzyjne, zaczęło się rozpuszczać pod cienką warstwą pamięci. A Zuzanna, tego nieświadoma, siedziała piętro niżej, przepisując kolejne raporty, nie wiedząc jeszcze, że jej nazwisko nie jest przypadkowe. To był koniec czwartku, kiedy Zuzanna natknęła się na raporty. Miała już wychodzić, ostatnie notatki uporządkowane, laptop zamknięty, torebka przewieszona przez ramię. Ale coś ją zatrzymało. Jeden folder leżący niedbale na biurku Aleksandra, jakby ktoś celowo go nie zamknął. Spojrzała na drzwi. Puste biuro, cisza w korytarzu. Wzięła dokumenty do ręki. Cyfry uderzyły ją natychmiast. Kwoty, nielogiczne przelewy, operacje księgowe, które wyglądały jak legalne tylko z daleka. Nazwisko Robert Juranda pojawiało się z dziwną regularnością. Raz jako odbiorca przelewu, raz jako zatwierdzający, raz jako autor komentarza w systemie finansowym. Juranda, dyrektor finansowy. So Juranda, przyjaciel z dzieciństwa Aleksandra, ten sam, który pojawiał się w opowieściach pracowników jako nietykalny. Tego wieczoru to nietykalne zaczęło kruszeć w oczach Zuzanny. Zamiast wyjść, skierowała się schodami do piwnicy, do pokoju IT. Drzwi były uchylone, a wewnątrz siedziała Dobrosława Rynkiewicz, pochylona nad monitorem, jak zawsze skupiona, z włosami spiętymi w niedbały kok. Muszę, żebyś coś dla mnie sprawdziła, powiedziała Zuzanna, podając jej raporty. Dobrosława podniosła brwi, ale nie zadała zbędnych pytań. Jej palce zaczęły stukać w klawiaturę, a ekran wypełniły ciągi cyfr, kodów transakcji, daty. Czekaj, mruknęła. To są dane z serwera głównego. Kto ci to dał? Leżało na jego biurku, odpowiedziała Zuzanna cicho, patrząc jej prosto w oczy. To wygląda źle, prawda? Dobrosława przybliżyła się do ekranu, zaczęła porównywać daty, sumy, nazwy kont. Jeżeli te dane są prawdziwe, mamy tu przekręty na grube miliony. I wszystko prowadzi do Jurandy. Zobacz, fundusz inwestycyjny Oriona S.A., zarejestrowany na Kajmanach, a nazwisko figuruje jako pośredni udziałowiec. I jeszcze to, zysk z fikcyjnych kontraktów wpisany w bilans. To nie tylko przekręt, to jest dobrze zorganizowana, długo prowadzona operacja. W tej samej chwili drzwi rozsunęły się z szelestem. Aleksander stanął w progu. Wzrok miał zimny, wyostrzony, ale kiedy jego spojrzenie spoczęło na nazwisku Robert Juranda, wyświetlonym na ekranie, coś w nim pękło. Wyłącz to, powiedział cicho, ale ton nie pozostawiał złudzeń. Natychmiast.
Dobrosława zawahała się. Zuzanna wstała z krzesła. On cię okrada, powiedziała powoli, z napięciem w głosie. Od lat. A ty się boisz to przyznać, bo mu ufałeś. Aleksander wszedł do pomieszczenia, jakby przestrzeń wokół niego zmalała. Zatrzymał się tuż przed nią, twarz nie drgnęła, ale oczy, one już nie były stalowe, były zmęczone. Robert był jedyną osobą, która znała mojego ojca, zanim wszystko runęło. Był przy nim, kiedy zamykał firmę, kiedy umarła matka, kiedy... Urwał. Został, kiedy wszyscy inni zniknęli. Zuzanna nie spuściła wzroku. I dlatego pozwoliłeś mu grabić firmę, którą odbudowywałeś cegła po cegle. Aleksander stał przez moment w milczeniu. Potem sięgnął do kieszeni, wyciągnął telefon i bez słowa wyszedł z pokoju. Jego kroki były ciężkie, niemiarowe, jakby walczył z każdym z nich. Jeszcze tej samej nocy zawiadomił Centralne Biuro Antykorupcyjne. CBA przyjechało cicho, bez syren. Zuzanna obserwowała wszystko z holu na 28. piętrze. Aleksander nie odezwał się do niej ani słowem, ale kiedy Robert został wyprowadzony w kajdankach, z twarzą bladą jak kreda, oczy Aleksandra były czerwone, jakby nie spał całą noc albo płakał. Przez długi moment stał przy oknie, patrząc na Warszawę jak ktoś, kto nie poznaje własnego miasta. Zuzanna podeszła, zatrzymała się tuż obok niego, ale nic nie mówiła. Nie chodzi tylko o firmę, powiedział w końcu. Chodzi o to, że znał każdy mój błąd i nigdy mi go nie wypomniał, a ja nie widziałem jego. Zuzanna nie wiedziała, co odpowiedzieć. Po raz pierwszy zobaczyła w nim nie prezesa, nie perfekcjonistę, nie cynika, tylko człowieka, który właśnie stracił jedyny element przeszłości, który miał jeszcze wartość. Straciłeś przyjaciela, Aleksander, powiedziała cicho. Ale może odzyskałeś siebie. Spojrzał na nią, nie odpowiadając. Był inny, mniej zbrojny. Jakby właśnie coś pękło, ale w tej pustce miało szansę urosnąć coś nowego. Tego wieczoru nie wrócił do gabinetu. Zniknął, nie mówiąc nikomu, dokąd idzie. Dopiero później, o 1:00 w nocy, Zuzanna dostała od niego maila, krótki, lakoniczny. Zamknij sprawę z CBA. Jutro podejmujemy nowy projekt. Spakuj wszystkie dokumenty Jurandy i spal je. A potem dopisek, bez podpisu, bez tytułu. Nie ufaj nikomu z zarządu, nawet mi. Tydzień po aresztowaniu Jurandy pojawił się Andrzej Bożydar. Nie zapowiedział się. Po prostu wszedł do Mściwój Group jak do siebie, z nonszalancją człowieka, który wie, że wszystko, czego dotknie, może obrócić w złoto albo ruiny. Garnitur zbyt drogi, by był przypadkowy, spojrzenie jak ostrze, chłodne, mierzące, przewidujące.
Jego uśmiech był bronią, a słowa przynętą. I przyniósł propozycję, która była dokładnie tym, czego wielu pragnęłoby, ale bali się przyjąć. Zuzanna siedziała przy swoim biurku, przeglądając kolejne dokumenty, kiedy sekretarka podeszła do niej cicho i szepnęła: Prezes Bożydar prosi cię do sali konferencyjnej. Prywatnie. Nie wiedziała, czego się spodziewać. Andrzej Bożydar był legendą w kręgach finansowych. Bezlitosny, precyzyjny, niewzruszony. Był przeciwieństwem Aleksandra. Gdzie Mściwój stawiał na lojalność, Bożydar inwestował w korzyść. Gdzie Aleksander milczał, Andrzej mówił za dużo, zbyt gładko. Sala konferencyjna pachniała skórą i pieniędzmi. Zuzanna weszła pewnie, ale z wewnętrznym niepokojem. Andrzej wstał, podał jej dłoń, którą uścisnęła bez entuzjazmu. Zuzanno, zaczął miękko, jakby wypowiadał jej imię po raz dziesiąty, a nie pierwszy. Słyszałem o twojej roli w ostatnich wydarzeniach. Mądre ruchy, odważne. Nieczęsto spotyka się u was w Mściwój Group ludzi, którzy mają kręgosłup i rozum. Uśmiechnęła się bez ciepła. Dziękuję, chociaż nie wiem, czy to był rozum. Może po prostu instynkt samozachowawczy. Bożydar pochylił się nieco, jakby dzielił się sekretem. Chciałbym, żebyś przyszła do Bożydar Capital, bezpośrednio pod moje skrzydła. Ominiesz wszystkie korporacyjne bzdury. Dam ci to, czego Aleksander nigdy ci nie da. Wolność i władzę. Zuzanna zamilkła. Słowa zawisły w powietrzu jak dym. Patrzyła na niego długo, bez uśmiechu. Nie odpowiedziała. W tym samym czasie plotki już krążyły po korytarzach. Aleksander usłyszał o spotkaniu. Nie zapytał nikogo o zgodę, nie czekał. Wyszedł ze swojego gabinetu jak cień, który wreszcie postanowił przejąć kontrolę nad światłem. Jego kroki były szybkie, wymierzone. Pracownicy rozstępowali się przed nim bez słowa. Zuzanna i Bożydar nie zdążyli nawet zareagować, kiedy wszedł bez pukania do sali konferencyjnej. Zatrzymał się w drzwiach. Spojrzał na Zuzannę, potem na Bożydara. Jego głos był cichy, ale nieustępliwy. Ona nie pójdzie z tobą. Bożydar odchylił się w fotelu i zaśmiał głośno, jakby właśnie usłyszał doskonały żart. Aleksandrze, powiedział z ironią, może przestań mówić za ludzi, których nie rozumiesz. Zuzanna ma własny głos i własny rozum. Zuzanna powoli wstała. Spojrzała na Andrzeja, potem na Aleksandra. Nie mówiła od razu. Nie uciekała wzrokiem. Oczy miała twarde, pewne, jakby to ona właśnie zamykała drzwi, które ktoś inny próbował rozchylić. Mam własny głos, to prawda, odezwała się cicho, ale wyraźnie. I nie zostanę ani dla ciebie, Aleksandrze, ani pójdę z tobą, Andrzeju. Wybieram siebie. Cisza. Bożydar zamilkł. Aleksander również. Zuzanna kontynuowała.
Zostaję tutaj. Nie dlatego, że wierzę w Mściwój Grób, ale dlatego, że widzę coś, co warto naprawić. Jeszcze się nie wypaliło wszystko. Jeszcze coś zostało. I może właśnie dlatego warto to spróbować ocalić. Aleksander stał w bezruchu, jego twarz niewzruszona, ale ciało jakby zamknięte w napięciu, które nie miało ujścia. Nie odpowiedział. Odwrócił się powoli i wyszedł z sali, nie patrząc na nikogo. Zuzanna patrzyła za nim, widząc, jak coś się w nim zamyka. Jakby odszedł nie tylko z pokoju, ale też od niej. Bożydar wstał i przeciągnął się leniwie. Cóż, szkoda, ale wiesz, gdzie mnie znaleźć. Uśmiechnął się i ruszył w stronę drzwi, zostawiając ją samą w pomieszczeniu pachnącym decyzją i czymś, co mogło być żalem, ale nie zdążyło nim zostać. Tego wieczoru Aleksander nie pojawił się w firmie. Zniknął. A Zuzanna nie dostała wiadomości, nie było żadnych poleceń. Tylko jego biurko puste z notatnikiem zamkniętym na klucz. Następnego dnia przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Weszła do jego gabinetu, pierwszy raz bez zaproszenia, i usiadła w fotelu naprzeciwko biurka. Cisza była ostra, ale nie bała się jej. Patrzyła przez długą chwilę na zdjęcie na półce. Młody Aleksander z ojcem. Dwóch mężczyzn, dwóch cieni. Właśnie wtedy, w tej pustce, zadzwonił jej telefon. Numer nieznany. Głos w słuchawce był spokojny, ale stanowczy. Pani Ligenza, proszę się przygotować. Pani nazwisko pojawiło się w śledztwie CBA dotyczącym kont zagranicznych. Chcielibyśmy porozmawiać. Minęło 6 miesięcy. Czas w Mściwój Group płynął inaczej niż gdziekolwiek indziej. Szybciej, ostrzej, bezlitośnie. Ale biuro na 28 piętrze zmieniło właściciela. Mosiężna tabliczka przy drzwiach nosiła teraz nowe nazwisko. Zuzanna Ligenza, dyrektor do spraw projektów specjalnych. Nie było to stanowisko ceremonialne. Wywalczyła je krwią, metaforyczną, ale nie mniej bolesną. Po śledztwie CBA, które niespodziewanie wciągnęło ją w wir oskarżeń, musiała udowodnić swoją niewinność nie tylko urzędnikom, ale i samej sobie. Przez tygodnie odpowiadała na pytania, przeglądała zeznania, analizowała przelewy, aż w końcu odnaleziono prawdziwy powód pojawienia się jej nazwiska w aktach. Juranda zarejestrował jedną ze spółek słupów na martwą duszę z identycznym imieniem i nazwiskiem. Zbieżność tak precyzyjna, że niemal celowa. Ale Aleksander nie zadzwonił, nie napisał, ani razu. Zuzanna przeszła przez to sama. Przesłuchania, oczyszczenie, powrót. Kiedy wróciła do pracy, wszystko było inne. Nie szła już korytarzem jak nowa. Szła jak ktoś, kto wie, że przetrwał i kto nie musi nikomu niczego udowadniać. Tego dnia, gdy zamontowano nową tabliczkę na drzwiach, Aleksander zapukał.
Po raz pierwszy. Stał w progu, z rękami w kieszeniach, z wyrazem twarzy trudnym do rozszyfrowania. Pomyślałem o czymś, powiedział. Kolacja, ale bez kawy. Zuzanna uśmiechnęła się. Cichy, lekko przekrzywiony uśmiech. Nie odpowiedziała słowami, tylko skinęła głową. Tego wieczoru spotkali się w Amber Room, miejscu zbyt eleganckim, by być przypadkiem. Aleksander zarezerwował stolik w bocznej sali, gdzie nie było nikogo poza nimi. Kelner przyniósł czerwone wino, którego nazwy Zuzanna nie znała, ale którego smak zapamiętała na długo. Rozmowa była spokojna, dojrzała. Nie musieli niczego udowadniać. Ale wszystko zmieniło się, gdy Aleksander sięgnął do kieszeni marynarki i wyciągnął niewielkie pudełko z granatowego aksamitu. Nie zrobił żadnych teatralnych gestów, po prostu położył je na stole i spojrzał jej w oczy. Nie umiem mówić rzeczy łatwych, zaczął. Nie mam słów, które rozczulają, ale wiem, co zmienia człowieka. I wiem, że ty mnie zmieniłaś. Zuzanna patrzyła na niego w ciszy. Otworzyła pudełko. W środku był pierścionek, prosty, srebrny, klasyczny. Bez ozdób, surowy, jak on. To nie propozycja, powiedział szybko. To nie deklaracja, to symbol, że jeśli kiedykolwiek będziesz chciała iść dalej, nie sama, nie w milczeniu, nie w cieniu, to ja też tam będę. Jej palce dotknęły aksamitnej poduszki w pudełku. Zamknęła wieczko i wsunęła pudełko do torebki. Wzięła jego dłoń powoli, bez pośpiechu i po raz pierwszy zobaczyła, jak Aleksander nie myśli o władzy, nie o strategii, nie o spuściźnie, nazwisku, imperium. Myślał o czymś prostszym, o początku. Wiem, odpowiedziała cicho. I wiesz co? Wreszcie wierzę, że bycie częścią imperium ze szkła nie oznacza, że muszę w nim milczeć. Mogę mówić, mogę tworzyć i mogę pęknąć, ale nie zniknę. Spojrzał na nią i tym razem jego wzrok był pełen zgody, nie walki. Na zewnątrz miasto trwało jak zawsze, pełne umów, zdrad, korzyści i zimnych uścisków dłoni. Ale przy tym stole, w tej jednej chwili, nic nie musiało być grą. Nie potrzebowali więcej słów. I to była decyzja, która zmieniła wszystko.